1 300 000 złotych dla mieszkańców pozyskała gmina Brzozów w ramach programu Asystent osobisty osoby z niepełnosprawnością. Dzięki tym środkom udało się zrealizować dwa zasadnicze cele. Po pierwsze, wsparta zostanie duża grupa osób z niepełnosprawnościami, po drugie, umowę na świadczenie usług opiekuńczych podpisze kolejnych kilkadziesiąt osób z terenu gminy.
Cieszę się, że gmina Brzozów podejmuje działania w kierunku ograniczenia bezrobocia na terenie gminy Brzozów i dzięki pozyskanym środkom i realizacji trzech projektów społecznych od 2019 roku zatrudniliśmy około 250 osób, które świadczą usługi i dzięki temu dają wsparcie osobom samotnym i z niepełnosprawnością.
Program finansowany jest w ramach Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej i skierowany jest dla osób i dzieci niepełnosprawnych. Szczegółowe cele to poprawa jakości życia z niepełnosprawnościami, a także zapewnienie pomocy adekwatnej do potrzeb. Ponadto pozwala beneficjentom uczestniczyć w życiu lokalnej społeczności, np. poprzez udział w wydarzeniach społecznych, kulturalnych, rozrywkowych czy też sportowych. Warto dodać, że to już kolejna edycja programu realizowana przez Gminę Brzozów. Planowane jest rzecz jasna przystąpienie do kolejnych edycji. Dzięki temu liczba zatrudnionych osób tylko w ramach tego działania już niebawem przekroczy 300.